Wyobraźcie sobie taką sytuację. Idziecie do toalety, na dwójeczkę, no bo wam się chce. Otwieracie drzwi, wchodzicie sobie do środka, wiecie, sru nachy w dół, sru wszystko w dół, siadacie, patrzycie, a tutaj kamera się na was patrzy. I wiecie, moi drodzy, <laughs> co by było? Nic, wszystko by się rozeszło, kochani, po kątach. Bo właśnie taka sytuacja miała miejsce, moi drodzy, gdzie? W Poznaniu. Witam, moi drodzy, w kolejnym odcinku Idiotyzmy Szkoły. Ja jestem, moi drodzy, audiolog, czyli naczelny hejter, a tymczasem, kochani, zapraszam do odcinka, czy coś w ten deseń.
Komu to potrzebne?
Słuchajcie, jedno z nadrzędnych praw człowieka, nie praw szkolnych, tylko praw człowieka. Mówi, moi drodzy, o poszanowaniu godności i prawie do godności każdego człowieka, co nie? No co tak. Czy kamery w kibelku przypadkiem, moi drodzy, nie pozbawiają godności każdego człowieka? No oczywiście, że tak i wiem to ja. Wiedzą to, moi drodzy, też moi kochani oczywiście widzowie tam po drugiej stronie. <laughs> Jednak kto tego nie wie? No jak to kto? Nauczyciele oraz dyrektorzy, nie? Powiem wam tylko tyle. W jednej z poznańskich szkół jednego z uczniów trafił szlag. Przyszedł sobie do Kibelsona. <laughs> Patrzę, a tam normalnie kamery w kiblu. Słuchajcie tego. Jakieś 2 tygodnie temu w toaletach w mojej szkole zamontowano kamery, których obecność jest lekko absurdalna. Lekko, ziomeczku, powiem ci, że to jest mega absurdalna, a nie lekko absurdalna. Jak na takie miejsce. Szczególnie, że widać na nich wnętrze kabin oraz osoby z nich korzystające. Nie mówiąc o pisuarach, napisał chłopak w liście do lokalnego serwisu. I zgadnijcie, moi drodzy, co się stało, jak to... No dobra, użyję tego. Jak to gówno wypłynęło, moi drodzy, do mediów. No oczywiście zaczął się lokalny, moi drodzy, taki standardowy tok słów, tak? Czyli oczywiście szkoły zaczęły się wypierać, powiedzieć, nie, no my nie mieliśmy kamer, my, moi drodzy, nasze kamery tylko i wyłącznie obejmowały część umywalkową, a nie w ogóle tam, wiecie, pisuary, nie było widać siusiaków, nic nie było widać. Tylko, moi drodzy, wiecie co, jak u mnie w szkole psiknęli gazem pieprzowym, moi drodzy, przyjechała straż pożarna, karetka oraz policja, to wiecie, moi drodzy, co się stało?
Jajco.
No nic, w mediach i w gazecie powiedzieli, że pokazy dla uczniów straży pożarnej, w telewizji mówili, że pokazy policjantów i tych medyków i tak dalej. Dlatego ja, kochani, totalnie nie uwierzę nauczycielkom, że tam nie było kamer. Wydaje mi się w tym przypadku, że akurat to raczej uczniowie mieli faktycznie rację. Jeżeli nie, to poproszę o zdjęcie, udostępnię w następnym odcinku, żeby faktycznie wyczyścić szkołę ze wszystkich zarzutów. Wiecie w ogóle, jak szkoła tłumaczyła ten cały proceder zamontowania kamer? No bo u nas są akty wandalizmu i w ogóle niszczą kible, wyrzucają przez okna i tłuką się kranami. Nie no dobra, to ostatnie dwa sobie, kochani, totalnie dopowiedziałem, tak? Ale faktycznie były tam akty wandalizmu. Tylko wiecie co? Ja tak jak sobie to czytałem, to ja sobie wymyśliłem o wiele lepszy plan, który totalnie nie uderza w was uczniów. I wiecie, jaki to jest plan? Otóż bardzo prosty.
Uwaga, pomysł, moi drodzy, kolesia z blokowisk, nie? Montujemy sobie kamerę przed ubikacją, która kieruje drzwi na ubikację, ale po prostu na drzwi do ubikacji. Osoba, która wchodzi i wychodzi, jest nagrywana. Okej, czy widać, moi drodzy, jego lecącą kubkę? Nie widać, bo totalnie mi to do szczęścia nie jest potrzebne.
Taka sytuacja, nie?
Ale wracajmy, kochani, dalej. Następnie mamy, moi drodzy, tak naprawdę zarejestrowane, kto korzysta z ubikacji. Jest powiedziane wszystkim uczniom, powiedzmy jakiś apel ogólno, tam uczniowski i tak dalej. Dyrektor sobie, moi drodzy, ściąga ludzi i mówi:
Siema, Eniu.
drodzy uczniowie, moi drodzy parafianie, zaraz walnę wam kazanie, do kościółka nie chodzicie, tylko coś tam w krzakach robicie. Nie. I mówi, kochani, im tak. Słuchajcie, mamy problemy z wandalizmem w ubikacjach. Jeżeli zobaczycie, że faktycznie wchodzicie do ubikacji i coś jest zniszczone, od razu powiadomcie woźnego, żeby po prostu przejrzał monitoring. I w tym, moi drodzy, magiczny, kurde, sposób, najprostszy jaki tylko jest możliwy oraz nieuwłaczający wasze prawo do godności, mamy, moi drodzy, załatwioną sprawę wandalizmu, tak? Tym bardziej, że faktycznie osoby, które są wandalami, ponoszą odpowiedzialność, a nie wszyscy uczniowie cierpią tylko i wyłącznie za to, że jakiś tam odsetek uczniów jest po prostu, wiecie, i tyle. W ogóle, kochani, już tam było odniesienie, nie, nauczycielskie i tak dalej. I powiem wam tylko tyle. Oczywiście dyrekcja już, moi drodzy, się odniosła do tego, ale totalnie ja nie wierzę w żadne ich słowo z jednego prostego powodu. Ja po prostu nie ufam, moi drodzy, szkołom, które robią wszystko, żeby uratować swoją dupę oraz wizerunek w mediach. Dlatego, kochani, słuchajcie tego. Obecnie kamery już nie działają. Już nie działają, czyli wcześniej działały, nie? I jak oświadczyła dyrekcja placówki, zapis z monitoringu miał zostać usunięty. Ja, poza najlepszymi odcinkami, nie?
Kupę sobie strzelę z rana.
<laughs> Zgodnie z przepisami monitoring w szkole może zostać wprowadzony. Teraz słuchajcie tego. Zgodnie z przepisami monitoring w szkole może zostać wprowadzony, jeżeli jest to niezbędne do zapewnienia bezpieczeństwa uczniów i pracowników lub ochrony mienia. Dyrektor szkoły ma obowiązek poinformować uczniów wcześniej o tym, że będą nagrywani, a monitorowane pomieszczenia muszą być oznaczone. Kamery nie powinny być jednak umieszczane w pomieszczeniach sanitarno-higienicznych. Nie powinny być. Ja, moi drodzy, chciałbym tutaj troszeczkę to zweryfikować. Otóż, ja wam powiem, co mi tutaj nie pasuje. Jeżeli jest to niezbędne do zapewnienia bezpieczeństwa uczniów i pracowników lub ochrony mienia. Czyli ja chcę... Czekajcie, bo teraz mnie aż nos zaczął swędzić, znaczy chyba będę zły. Ciężko się drapie po nosie w tej masce. Dobra. Czyli na przykład jeżeli wy byście chcieli sobie chronić swój kibelek, tak? No bo powiedzmy, nie wiem, kibelek jest non-stop rozwalany. To umieszczacie kamerę, nagrywacie wszystkich, pozbawiając ich godności, tylko i wyłącznie po to, żeby przyłapać jednego huncwota, czy tam urwipołcia, który wam ten kibelek niszczy.
Nie wydaje mi się.
Kolejna sprawa, która, kochani, mi nie pasuje. Dyrektor szkoły ma obowiązek poinformować uczniów wcześniej o tym, że będą nagrywani. Takiej sytuacji nie było, tak? No, kurczę, uczeń sobie przyszedł, patrzy, ja pierdzielę, kamera w kiblu, ło!
No to tam wiecie, kupa na nią, nie? I ja, moi drodzy, zrobiłem sobie taki research, no bo tutaj jest kolejny, moi drodzy, taki zapisik, że kamery nie powinny być jednak umieszczane w pomieszczeniach sanitarno-higienicznych, czyli po prostu w kiblach. Nie powinny być jednak umieszczane. Ja powtórzę to. Nie powinny być jednak umieszczane w pomieszczeniach sanitarno-higienicznych. A wiecie, moi drodzy, gdzie są umieszczane kamery w sanitarno-higienicznych miejscach? W więzieniach. Witamy w polskiej szkole, kochani. Zakład karno-opiekuńczy łączący analfabetów, takich jak ty, ja, czy wszystkie miśki, które tutaj to oglądają. Kochani, kończę ten odcinek, nie ma co się ośmieszać, a raczej nie ma co ośmieszać szkół. Nie no, jest co ośmieszać szkoły, nie? Niech w końcu coś się zmieni. Nic się nie zmieni, kurde, moi drodzy, możemy wszyscy zrobić jeden wielki bunt i wiecie co będzie? Nic nie będzie, bo ci wielcy u władzy, moi drodzy, robią na nas kupę w kamerowanych, kurde, kibelkach. <laughs> Trzymajcie się, miśki, życzę wam super miłego dnia, super dobrego obiadu, wszystkiego super, do usłyszenia, cześć! Aha, jak chcecie, to możecie te tam subskrybenty powciskać. A jak nie, to nie. Yo! Papara papa. Kamery w kiblu, normalnie OnlyFans, tylko że <laughs> only szkoła. <laughs>